W Wołominie dzień wspaniały, czyta duży, czyta mały, czyli czyta każdy. Proszę Państwa, nasz następny gość, pan Piotr Uściński, starosta powiatu wołomińskiego. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, opowieści z Narnii, książę Kaspian, rozdział Co zobaczyła Łucja. Zuzanna i chłopcy byli już porządnie zmęczeni wiosłowaniem, gdy okrążyli ostatni cypel i wpłynęli wreszcie do zatoki szklanej wody. Łucję rozbolała głowa od słońca i długiego wpatrywania się w migoczącą wodę. Nawet Zuchon miał już dość morskiej wody. Ławeczka przy sterze nie była przystosowana do wzrostu karłów, tylko ludzi, co sprawiało, że jego stopy wisiały przez cały czas w powietrzu. Każdy wie, jakie to niewygodne. Nawet przez 10